Pamiętacie to?
Owieczko, owieczko, czas pogłaskać owieczkę.
A pamiętacie to? Tum, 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 tum. <gasps> Widzę już skarb. Czy wy też widzicie skarb? Ale tego na pewno nie pamiętacie, bo to Treasure X Minecraft, czyli niesamowite połączenie, kolaboracja naszych znanych i lubianych minecraftowych kwadratów oraz Treasure X. Jeśli uwielbiasz Treasure X Minecraft bądź chomika świra, albo mnie, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Lecimy poszukiwać złotych skarbów. Puu! Minecraft Treasure X dostępne na cobi.pl, a Chomik Świr dostępny na chomikświr.pl. Na powierzchni czeka na nas 10 poziomów przygody, zaś w neterze za tym portalem aż 15. Chomik, powiedz mi, co bierzemy jako pierwsze? Najpierw bierzemy kilof. Dobra, chomik, biorę kilof i co teraz? Chomik Świr! Dobrze, chomik, tak jak każesz, zabieram się za to. Pip, pip, pip. Chomik, nie śpi! Piasek czy glut? Czy znajdziemy dziś skarb pokryty prawdziwym złotem? Tego przekonamy się już za minutę, albo dwie, albo cztery, albo pięć. Co to ma być? Crafting table! Ej! W środku czekają na nas piękne figurki. Ja na pewno chcę świniaczka. Dlaczego tutaj nie ma owieczki? Napiszcie w komentarzu owieczka dla chomika. Co jest grane? Dlaczego jej tu nie ma? Chomik nie wiem, ale jest Enderman i Creeper, twoje ulubione postaci. Chyba twoje, Paweł, chyba twoje. Ja po prostu podejrzewam, że owieczka będzie w kolejnej serii, ewentualnie w neterze, prawda? Owieczki w neterze chyba chodzą, z tego co pamiętam. A jaki śliczny kilof. Fontanna konewka i dodatkowe życie, gdyby za plecami wybuchł jakiś creeper. Wow. Właśnie tego się obawiałem. Dobra, jak się to robi? Oczekiwania. Rzeczywistość. I mój pierwszy minecraftowy Treasure X jest glutem. Czuję to, jest to glut. Mam nadzieję, że już w pierwszym trafi mi się diamentowy Steve. Diamentowy Steve. To nie diamentowy <laughs> Steve. To nie jest diamentowy Steve. Jest to coś w glucie. To wygląda jak kisiel dyniowy. Jestem ciekawy, czy ktoś z was jadł kisiel dyniowy, bo ja nie jadłem i <laughs> nie, chyba nawet nie widziałem czegoś takiego. Ale teraz naszła mnie ochota, żeby na pewno nie zjeść kisielu dyniowego. Chociaż może na Halloween sam taki zrobię. Chcę coś złapać na wędkę. Udało się, udało i już się nie udało. Ale na pewno nam się uda wydobyć skarb z tej skrzyni. Skrzynia pełna skarbów! Co to ma być? Co to? Czy to jest młotek? Nie, to jest kusza. Myślałem, że młotek.
Uhu, młotek? Paweł, ty jesteś młotek. Napiszcie widzowie, widzowie napiszcie Paweł Młotek. Nie, nie, napiszcie chomik Młotek, napiszcie chomik Młotek. Nawet mi się nie ważcie, nie ważcie się obrażać chomiczej puszystości. Napiszcie Paweł Młotek. Chrum, chrum, chrum. Pora ją ożywić tymi oto pięknymi serduszkami. <laughs> Chirurgiczna precyzja. Pamiętaj, aby dobrze docisnąć wszystkie elementy i nie poklej sobie palców, bo będzie, no wiesz. I najlepiej weź przykład ze mnie, ubierz jakieś rękawiczki, co by twoje palce były bezpieczne. Pi, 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 pi. Chomik Świr! Zapnijcie pasy, bo idziemy do Netheru, ależ tutaj jest strasznie. Chomik mówi, Paweł robi. Wow, wow. Zapnijcie pasy, bo zaraz poznamy któregoś z tych przyjemniaczków. A jak zostawisz łapę w górę, to nie ręczę za siebie. Nie ma co się bać, trzeba sprawdzić, co kryje się właśnie tu. I trzeba to zrobić o tak. <laughs> Jest szkielet, szkielet jest taki, wiecie. Akurat miałem ochotę na kisiel. Chociaż myślę, że to bardziej żelka niżeli kisiel. A może to ektoplazma? I don't know. Chyba że to jest, no wiecie co to jest. Bo ja nie wiem. Natomiast wiem, że w skrzyni czai się na nas kostka. Kostka dla pimpka. Pimpek, pimpek. Ale to ładnie wygląda. Niam, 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 niam. Ale czad, w środku jest i duży, i mały. Myślałem, że jeden z sześciu. Tego się nie spodziewałem. Siemaneczko, ja jestem Chomik Świr. Dzisiaj sobie wskoczymy do basenu pełnego szlamiku. I raz, dwa. Fajnie! <laughs> Okej, pora na sercowy klej. Jestem bardzo ciekawy, czy na złamane serduszko również pomogłyby te klejące serduszka. Serduszka! Wolę w barszczu uszka. Pora ożywić tego szkieletora. Papara, serca dwa.
Ja ci dam serca dwa. Zapraszam do Netheru, inaczej porozmawiamy.
Serducha umieszczacie w wyznaczonych miejscach, polewacie paroma kroplami wody i już po 5 minutach będzie niezła figurka, a po 24 będzie niezniszczalna! Wiecie, nie? Tak z wyczuciem trzeba dać tutaj dwie kropelki, tutaj dwie kropelki i tutaj na przykład dwie kropelki. No nie zapomnijmy o tym gagatku. Dociskamy.
Przyjaciele z Netheru wyglądają po złożeniu o tak i chyba oglądają znane dzieło filmowe Miecz w wodzie. Napisz, która z figurek podoba ci się najbardziej, czy chcesz więcej chomikowych, minecraftowych przygód. To już pora na kolejnego Minecrafciora, pam param pam. Mam nadzieję, że wiecie, jak obsługiwać tego potężnego Treasure Xa. Najważniejsze to, wiecie, nie? Użyć kilofa. Albo kilofa. Coś mi się wydaje, że to znowu będzie glut i jak myślałem, właśnie tak jest jak myślałem. I tu mamy... Co? Kto to jest? Ej, napiszcie mi, kto to jest. Dlaczego on jest smutny? Przecież otwieramy najnowsze Treasure X Minecraft. Może w środku będzie złoto, może w środku będzie złoto. Nie wygląda to jak złoto. Co to w ogóle jest? Czy to jest <laughs> czy to jest młotek? Trzeba to odszlamikować.
A few moments later.
Tak wygląda on po złożeniu, tylko musicie napisać mi, jak on się nazywa, bo w mojej instrukcji, patrzcie, jest zamazana jego nazwa i liczę, że mi pomożesz. Proszę cię, pomóż mi, pomogę ci. Pamiętaj, Treasure X Minecraft dostępny na cobi.pl, a Chomik Świr dostępny na chomikświr.pl. Paweł, mam przeczucie, że o tutaj w tym, właśnie w tym będzie piaskowy treasure. Dobra, chomik, ale jak nie będzie, to co? To jajco! <laughs> No dobra, zobaczmy, w końcu chomik ma wiele wspólnego z Minecraftem i na pewno nagra jakiś film z Minecrafta, prawda, chomik? Tak, Paweł, tak, prawda, już idę nagrywać. Wow, jest tutaj inny kolor kostki. Patrzcie, wcześniej była szara, teraz jest trawiasta, trawiasta kostka jest to. I trzeba użyć, <laughs> już wy wiecie czego, prawda? Mojej nogi, Paweł, mojej nogi! Mam za miękką stópkę! <laughs> Za miękka stópka! Na szczęście do zestawu dołączony jest niesamowity kilof! Ale tym razem użyjemy rękojeści. O, rękojeścią łatwiej! Świetna sprawa. Pokażcie mi tego piaskowego. Wow, on chce już wyjść do nas, patrzcie, nie może się doczekać. Ej, to jest taka jakby taki piasek, wiecie, taki piasek sensoryczny. Bardziej podobają ci się piaszczyste czy glutowe niespodzianki? Mi chyba ta piaszczysta przypadła do gustu bardziej. Moją pierwszą figurką z piasku jest oczywiście kurczak. Chicken, chicken, chicken wings, chicken, chicken. Oj, muszę to serducho oczyścić tutaj. Patrzcie, zrobiłem serduszkową babkę z piasku. A jaki skarb kryje skrzynia? To nie jest złoto, ale jest to... Co to jest? Czy to jest grzyb? Czy mi się wydaje, czy ja powiedziałem na to chicken? Przecież to jest koza, no. Jak ja mogłem powiedzieć na to kurczak? To ja nie wiem, chyba myślałem o złotych jabłkach. W ogóle jak ona ma śmiesznie wykręconą głowę, tak... Ona się tak pasie, tak. To chyba pora na panel ASMR.
Ja sobie pani kozy nie będę sklejał, bo chcę później zobaczyć, czy mogę zrobić jakieś zniekształcenia, na przykład połączyć jedno z drugim, co nie powinienem łączyć tego i tego, a ja połączę i patrzę, jak ona sobie tutaj się pasie, się pasie i ma jakiegoś grzyba, ma również dwa serduszka, fajnie, ale zajrzyjmy znowu do Netheru. Co jest grane? Znowu jesteśmy w Netherze. Witam was wszystkich. Pora na jagodową żelkę. Nie no, oczywiście to nie jest żelka. Ej, co jest grane? Nie mogę wejść do Netheru. Co się stało? Dlaczego? Pomóżcie mi wejść do Netheru. Błagam. Co ja mam zrobić, żeby wejść do Netheru? Już widzę, że nie mam tutaj powtórki, więc dlatego wejście jest utrudnione. Chcą mi odebrać moją nagrodę, ale ja się nie dam zwieść, nie dam się zwieść i... O nie! Powtórka? Nie, to nie jest powtórka. Tamtego miałem na powierzchni znalezionego. I on jest taki malutki, malutki, ojejku, jejku. Zrobiłbym panel ASMR, ale boję się, że ten żelkoglut wleci mi do mikrofonu i już nigdy mnie nie usłyszycie. Będzie takie... Ciekawe, jak to pachnie. Lepiej nie chcecie wiedzieć. W każdym razie nie pachnie to jagodami, ale też nie pachnie czymś innym. A broń w tej skrzyni to co? Diamentowa siekiera? Nie, to jest najpotężniejsze. Co jest? To jest pistolet? Nie, karabin? Diamentowa wędka! Niesamowita niesamowitość! Napisz w komentarzu, czy preferujesz odkrywać powierzchnię, czy może zejść do netherowego miejsca, świata? Za drugim portalem czekał na mnie Shivering Strider ze swoim kolegą, którego nazwę niestety nie znam. I diamento... Co mnie tutaj poprawiasz? Kto to powiedział? Kim jesteś, człowieku?
Jestem twoim przeznaczeniem.
Aha, okej. To do zobaczenia później.
Pa.
Daj znać, która figurka podoba ci się najbardziej i czy chcesz więcej Minecraft Treasure X. Ty, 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 ty.